Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Spyro Ripto's Rage, druga część. Już nie będę podawał tej drugiej nazwy, ponieważ to jest bez sensu. I tak, witam was w czwartym odcinku. Niestety ten odcinek oficjalnie miał być szósty. Dlaczego szósty? Niestety nie nagrał mi się piąty odcinek. Znowu, wiem, drugi odcinek z rzędu mi się nie nagrał. Wykasowałem, nie wiem jakim cudem, jak to się nazywa? Wideo z tej oto planszy oraz z planszy, czekajcie, pokażę wam, z tamtej, niestety mi się wykasował i szczerze mówiąc tamtej mapy nie będę przechodził jeszcze raz. Po prostu przejdziemy sobie dzisiaj tą mapę oraz bossa. Jak widzicie, dodałem do serii kamerkę. Mam nadzieję, że wam się tak jako tako takie zróżnicowanie spodoba, ponieważ no naprawdę zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób oglądało tą serię, żeby jak najbardziej ich wkręcić w to, żeby jak najbardziej was wkręcić w to. I szczerze mówiąc, takie pytanie do was, czy chcecie, żeby była kamerka we wszystkich materiałach, jakie będę tworzył na YouTube, ponieważ wiem, że to jest takie bardziej widowiskowe, jeżeli się widzi na przykład reakcje na jakieś rzeczy po prostu na żywo podczas gry. Tak więc piszcie w komentarzach na dole. I jakby co, lecimy sobie dzisiaj na mapę, którą trzeba będzie przejść poprzez latanie. Jakby co, jak już mam kamerkę, pochwalę się padem. To jest pad Hama, taki jakiś do dupy, nie wiem, czy dobrze go widać, coś takiego, coś tego typu. Dobra, tak więc jakby co, tą mapę już przeszedłem, tak więc tutaj żadnych diamentów nie dostanę. Po prostu dostaniemy... Aha, tu jest ogólnie na czas, dobra. Czyli możemy niezależnie od tego, jaki czas zdobędziemy, po prostu możemy spróbować pobić nasz czas, ponieważ ta mapa została już przeze mnie ukończona. Tak więc... No cóż, niestety, no nic nie mogę na to poradzić, że o Jezu, jak mi ścina. Niestety nic nie mogę na to poradzić, naprawdę. Skasowało mi się nagranie, a od początku nie chce mi się przechodzić Spyro, tak więc... Zresztą to by było bez sensu tak naprawdę. Nie wiem, spróbuję pobić rekord swój, nie wiem, czy mi się to uda. Okej. Teraz, jak widzicie, trzeba, żeby przejść tą mapę, oczywiście trzeba... Czekajcie, bo nie ogarniam, kurna, kto jest gdzie. Dobra, weźmiemy sobie teraz tamtego. Dobra. Teraz za nimi powinien być... Okej, wszyscy. I teraz lecimy sobie w tamtą stronę, naprzeciwko tych aut, że tak powiem.
I tutaj warto właśnie wykorzystać szarżę, żeby... No nie. No ale dobra, wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Ja nie chcę tego przechodzić, że tak powiem. Pokażę wam jeszcze ukrytą misję, ponieważ w każdej takiej mapie, na której musimy po prostu polatać, jest ukryta misja. Zobaczcie o co chodzi.
I guess now you think.
I guess you now think you're pretty good. Well, let's see if you are as good as a current champion. Start race.
All right.
Czyli mamy tutaj wyścig. Ten wyścig jest za Hunterem. Za Hunterem, <laughs> lol. I właśnie poprzez przelatywanie takich obręczy musimy po prostu, we wszystkie trafić. Jako że on zmienia dosyć często kierunek, jest to naprawdę trudne. Nie, już myślałem, że wpadnę do wody. Muszę go cały czas mieć na oku, dobra, jakoś się udało. Muszę cały czas go widzieć, mieć go przed oczyma swoimi. Okej. Cały czas go widzę, cały czas go widzę, cały czas go widzę. Okej. Lol. Ja pierdzielę. Jak on tutaj skręca, to jest jakaś masakra. Dobra, przelecimy sobie o tak. Nie widzę go, nie widzę go, jest, udało się. Wow! Jezu, ja nie ogarniam już, gdzie on skręca, co on robi i tak dalej. Wiecie, to jest strasznie trudno sterować jest z drążkiem analogowym. Jest cholernie trudno. Dobra. Ostatnia prosta chyba, tak mi się wydaje. Okej, i powinniśmy, dobra. Jak widzicie, taka właśnie, każda taka mapa posiada...
Great job.
Nie dostaniemy orba, ponieważ no już ukończyłem, że tak powiem, tą misję całą. I jakby co, mogę wam jedynie pokazać, jak wygląda tamten świat, ale nie wiem, czy jesteście zainteresowani. Po prostu go przeszedłem. Mieszkańcy tego świata, tamtego świata, mieli problemy z wodą. Po prostu tam ci bandyci i tak dalej zablokowali im wodę i to były koniki polne, tak więc, znaczy nie wodne, koniki polne, które potrzebowały po prostu wody. I musieliśmy oczywiście całą mapę, że tak powiem, zapełnić wodą. Jedyne miejsce, które było nie zwodowane, że tak powiem, to było miejsce, w którym mogliśmy się transportować mecha rekinem, <laughs> że tak powiem. No i cóż, został zakończony i teraz oficjalnie rozpoczynamy pierwszy dungeon, w którym musimy pokonać pierwszego bossa. Tak, trzy światy posiadają każdy świat posiada swojego własnego bossa. Właśnie z tego Ripto, Crusha i tego dinozaura na czterech łapach. Już nie pamiętam, jak on się nazywa, ale dobra. Naszym zadaniem jest po prostu zniszczenie Crusha na dungeonie, tak więc zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Okej, naszym zadaniem jest oczywiście go trafić 7 razy bodajże widzę. I oczywiście unikać jego Jego, o, coś tego typu i jego właśnie tych kółeczek, jak on staje na te kółeczka. I nam zostało, po prostu musimy go 7 razy trafić z ognia. I oczywiście, żeby nie było tak łatwo, później oczywiście będzie trudniej poprzez na przykład, że będzie nas gonił, ale to zresztą zobaczycie, o co chodzi. O, na przykład teraz zmieniły się, troszeczkę inaczej wyglądają. Teraz jest coś takiego. Okej. I jak widzicie teraz jeszcze raz będzie coś takiego, czyli po prostu powtarzanie się dwa razy, a później będzie mieszane coś tego typu. Tak mi się wydaje. O, trafię go. Jest, dobra. I teraz, jak pozostały mu te 3 życia, zobaczcie, co się stanie. Zrobi się losowo, że tak powiem. I teraz, zamiast dwóch, będzie o wiele szybciej 3 razy. I teraz będzie nas gonił. I trzeba oczywiście przed nim uciekać. I teraz zmieni się kolej. Nie, nie, nie zmieni się, dobra. Pyk, pyk i o wiele szybciej jest, jak zauważyliście. Okej. Zacznie nas znowu gonić. I później pewnie stanie na czerwone, tak mi się wydaje, bo gra musi wybrać oczywiście drugie losowe, że tak powiem. No, na czerwone, a czerwone jest dosyć wkurzające. Okej, i musimy go trafić. Dobra, udało się. I teraz musimy uciekać i to będzie jego końcowa śmierć, że tak powiem. Ogólnie to będzie jego śmierć. I możemy sobie oczywiście pod te kamienie wejść, że tak powiem. Zawsze tak robię, nie wiem dlaczego, że jestem nieśmiertelny albo coś tego typu. Crush was defeated. Nie, to po prostu defeat. I mała historyjka.
No, Crush! You may have been able to defeat that simpleton, but Gulp will be more than a match for you.
Bring it on, Shorty!
Trochę wkurzony Ripto.
Gulp, come here now! Destroy him and make sure it's painful!
I tutaj niby miał nas rozwalić, jednak coś się działo z areną.
Get me out of here! So long, dragon.
<laughs> What a wuss.
I nasz guidebook został oczywiście zaktualizowany i burmistrz chyba przejął władzę nad światem Summer Forest. I teraz przenosimy się do świata Autumn coś tam, już nie pamiętam. No i kolejna historyjka.
All his meddling has cost me a fortune. If it wasn't for Spyro, I'd be bankrupt. If Ripto were here, I'd give him a piece of my mind. In fact, I'd give him a lot more than that. I was a champion bantamweight boxer at university, and I still know a few moves. Take that, take that, and that.
B. <laughs> Zawsze mam z tego bekę.
Why you?
<laughs> Zawsze mam z tego beka takie B. <laughs> No i oczywiście powtórka z rozrywki. Tak więc jesteśmy w Autumn Place, czyli jesienna polana? Plains? Plains, nie, jesienne tereny, coś tego typu, nie wiem. Coś koło tego, nie wiem. Ja zawsze kaleczyłem angielski. No i oczywiście to był taki krótszy odcinek, ponieważ tą mapę chciałbym, albo w sumie przejdźmy ją sobie, pokażę wam, jak ona wygląda, żeby nie był aż taki krótki odcinek, bez przesady. Oczywiście tutaj znajduje się o wiele więcej tych map. I tutaj będziemy mogli się nauczyć tej wspinaczki po drabinkach, co możemy wykorzystać oczywiście w poprzednich mapach, czyli na tym pierwszym naszym świecie. No i oczywiście zdobycie, co się równa zdobycie orbów dodatkowych. Tak więc jak na razie jeszcze uczyć się na drabinkach nie będę, ponieważ nie ma sensu jak na razie. Tak, tu jest właśnie ten misik, który dostał niedawno w dupsko od Ripto. Ale powinien się chyba nauczyć w trzeciej części. Zobaczycie, o co mi chodzi. Bardzo fajnie, bardzo fajnie pod koniec jest pokazane, jak ten palant, że tak powiem, dostaje w dupę. No i oczywiście możemy się tutaj cofnąć do Summer Forest tym oto portalem. I oczywiście tak samo z Summer Forest do Autumn Place. Dobra, co jeszcze? Czy coś ominąłem? Jeszcze kilka diamencików ominąłem. Mniej więcej tak to wygląda. Chyba w każdej tutaj jest... Tutaj jest taka muzyczka specjalna do tego. I osobiście wam powiem, że tutaj znajduje się pewien.
Legend has it.
Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Jak na razie nie chcę. Tutaj znajduje się pewne ukryte miejsce, które jest najwyższym punktem w Spyro dwójce aktualnie. I z niego naprawdę bardzo fajnie widać wszelakie, nie wiem, widoki, coś tego typu, nie wiem, jakby to nazwać. Czekajcie, może uda się zdobyć? Nie, nie udało się, dobra. Dobra, misiu, ile nam zapłacisz za naukę drabinki?
Well, well, I better.
Znaczy, ile mamy zapłacić? 500. No dobra, no ale jak na razie nie będę tego robił, ponieważ zrobiłem to w następnym odcinku, tak więc jeżeli chodzi o tą mapę chyba tyle, ponieważ żeby się tam dostać oczywiście trzeba się nauczyć na pochodzenie po drabinkach, a to zrobimy sobie oczywiście osobiście później, tak więc no cóż, życzę wam wszystkiego dobrego w dzisiejszym dniu. Zapraszam do kolejnego odcinka, wszystkie oczywiście teraz odcinki ze Spyro, mam nadzieję, że jeżeli będziecie chcieli, zrobię je z kamerką. No i cóż, życzę wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia i do usłyszenia w następnych odcinkach. Siemano.